Zapewne wiesz, że dobry wywiad wpływa istotnie na prawidłowy przebieg terapii, ale czy zastanawiałeś się nad tym, na ile ważna może być analiza bezpośredniej przyczyny urazu lub zaburzenia u Twojego pacjenta? Przypuśćmy, że przyjmujesz pacjentkę, która jest w starszym wieku i bezpośrednią przyczyną wizyty u Ciebie jest przebyte złamanie i stan po zdjęciu opatrunku gipsowego. Czy nie warto zapytać, w jakich okolicznościach doszło do złamania? Być może okaże się, że pacjentka potknęła się o niewielki przedmiot i nie był to pierwszy, ani też drugi, czy też trzeci upadek w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Czy nie warto przyjrzeć się przypadkowi od strony laryngologicznej lub neurologicznej? Co nam przyniesie usprawnianie kończyny po złamaniu, jeżeli realne ryzyko ponownego urazu nadal istnieje? Kolejny przykład. Bóle w okolicy stawu kolanowego w pierwotnym rozpoznaniu łąkotkowe, w późniejszym wywołane dużym napięciem tkanek miękkich grupy bocznej uda. Terapia nacelowana na rozluźnianie danej grupy oraz przywrócenie prawidłowej funkcji stawów kończyny dolnej. Efektywność terapii niesatysfakcjonująca i dająca krótkotrwały efekt. Główna przyczyna zaburzeń u tego pacjenta? Chód na tak zwanej szerokiej podstawie, wywołany znacznym zaburzeniem pracy błędnika. Praca fizjoterapeuty jest niezwykle ciekawa i inspirująca, dlatego warto przeznaczyć dużo czasu na prawidłowy wywiad oraz wnikliwą diagnostykę. Powodzenia!